Trzy śmigłowce, dwa bombowce ostrzelały znowu dom, ich nie zatrzyma nikt. I czy tak musi być? Czy święta wojna w imię Boga może skończyć się dziś? Ludzi stanu oskarżyli, za niewinność powiesili, nad nimi matka płacze, ale ludziom to wybaczy, bo jeszcze dzisiaj w domu swoim synów zobaczy swych. Taki kraj, gdzie wojna karty rozdaje, choć nie chce wcale. Kiedy żołnierz nie wie, za co życie oddaje, choć nie chce wcale. I kiedy brat twój nagle wrogiem się staje, choć nie chce wcale. Tutaj każde dziecko karabin dostaje, choć nie chce wcale.
Siema, ja jestem Mati. Dzisiaj zaczniemy przygodę z Far Cry'em trójką. Będzie zabawa, będzie fun, będzie fajnie. Dobra, zaczynamy, obejrzyjmy sobie początkowy filmik. Macie napisy na dole, więc możecie czytać.
To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card. God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old. <laughs> Yeah! I'm the king of the world! Let's go. Did he fucking passed out? Hold the door! Yo, Jason, get in, get in! They're crazy, Jay! I learned from the best! Yeah!
You boys think you're crazy, huh? Hmm? Jumping out of airplanes, flying like birds.
O, mamy Irokezika.
That is crazy. I like this phone.
Przynajmniej ja tak na niego będę mówił.
This is a nice fucking phone.
No bo jak widać ma... No może teraz nie widać, ale... O, ma Irokeza.
What do we have here?
On jest hardkorowy, on jest moją ulubioną postacią z dotychczasowych postaci z gier.
Grant and
Nie tylko tego typu, ale różnych FPS-ów, RPG-ów.
California, huh?
To jest postać, która najbardziej przypadła mi do gustu.
Well, I hope your mama and your papa really, really love it.
Taki szaleniec, który lubi mordować.
Because you two white boys, you look very expensive. And that's good because I like expensive things.
Ale dobra, nie przeszkadzam wam. Możecie poczytać, pooglądać.
I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die.
What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here, you hit the ground. <laughs> It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax because you, moi, and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Boss! Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects.
I just hope that you two pieces of fox are more entertaining than your friends. Ta-ta. Bye-bye. Get you every fucking time, man.
No, poszedł sobie. I co ten nasz braciszek zrobi? Coś kombinuje. Kombinuje. Brawo, brawo. Strażnik odwrócony.
Fucker.
Skurwiel. Może i skurwiel, ale fajny. Fajny charakterek.
You hurt? I don't think so. I have to find the others.
How?
Working on it. Cold guard.
What?
Cold guard.
Strażniku!
Do it.
Hey, over here!
Hey, over here!
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Ale dostał. No i spoko jest.
Holy fuck, he's dead.
That is what they teach you in the army.
Nie żyje? Nie żyje? No co ty? Nie, no on tylko śpi. No przecież, no. No nie bądźmy tacy. On na pewno tylko śpi. Jesteśmy. Punkt kontrolny osiągnięty. Dobra. Czemu on się skrada szybciej niż my? No co to jest?
Yeah, I'm okay.
True. Why would I lie about this?
Keep low.
You're a jackass.
What?
The burnout and his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others.
Oh, man.
Ktoś nas wykrywa, ktoś nas wykrywa.
Why is it always me that gets picked to do the bad thing?
Got out! You're in for the world of pain!
No co to być, szedłem normalnie. Co to ma być? No szedłem normalnie. Nawet nie zwalniałem. O to chodzi. No co ja mam potem zacząć biec? Jak jakaś ciota zacząć na sprincie biec przez całą misję, którą trzeba wykonać po cichu? No co to jest, no? Dobra, wyprzedzę go może.
Keep low.
Teraz się uda. Może.
Bullshit! True. Why would I lie about this? You'll be a jackass. The burnout! And his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others.
Kurwa, jak to ja mam zrobić, no? No co to jest? Kurde! Się wkurzyłem. No ale no co to jest, no? Przecież szedłem powoli, normalnie. To jak to przejść? Niby znam tą misję, już raz ją przechodziłem, ale... No, co to jest? Tego nie pojmuję. Dobra, będę szedł obok niego, postaram się przynajmniej.
Jay, you okay?
Nie, nie jest okej. Znaleźli mnie, chociaż byłem niewidoczny dla nich.
Bullshit! It's true. Why would I lie about this?
Jakimś cudem.
You'll be a jackass. The burnout! And his parents are rich. We'll get more money for him than any of the others.
Myślałem, że znowu mnie zobaczy. Nie, dobrze, wow, udało mi się. Dobre. Kucnij. Już jakiś czas temu kazali mi kucnąć, no ale dobra.
Shit. Dogs. Hold up. Stop.
Już, chwilę, chwilę. Dobra, gdzie jesteś? Dobra.
Stay quiet.
Okej, dobra, damy radę.
Those things are starting to work. But if you're going to give me that kind of food, expect what's coming back at you.
Grab our stuff and the map. Pick up that phone, too.
Reporting in.
Zapalniczka, coś, aparat, komórka i mapa. No dobra, też mamy pierwsze itemki. O ile to są nasze itemy.
Keep moving.
Idziemy, idziemy. O, tam też jest.
Hold up.
Dobra, stoję.
Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there.
A to ja nie trafię.
Hi.
No, ale i tak się poszedł
Okay.
Let's move.
tam. Bo tak, dobra, idziemy. Idę, idę. Nie bój się. Jakoś dojdę.
Who's that?
Oh, shit.
Wow. Niezły jest.
Holy shit. Oh, God. I can't do this, Grant.
Jay, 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 look at me.
Ja i mój JJ u boku po lewej.
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
I tak dalej.
So pull it together. Okay?
Jesteśmy JJ-em, no to super.
Okay.
Ja i mój JJ my z boku po lewej. I tak dalej, i tak dalej, bo już dalej nie pamiętam. Tra-ta-ta-ta tam.
Memories that last a lifetime.
Oh, my God, there's so many of them, man.
No idź, idź.
Psycho.
She gets old very, very fast. Jason, call, call, nobody wants to
So there we were, sitting around waiting for him to come into the room, and before you know it, he had two others with him.
Po cichutku, po cichutku omijamy ich, omijamy, to dobrze.
Quick. Hide in the plants.
Yeah.
Dobrze, lepiej ich omijać niż...
This is a fucking nightmare, man.
Kurczę, zapomniałem włączyć
We have to get past him.
czasomierza.
Throw a rock there.
Stopera. Dobrze, już rzucam.
Someone's head, and then they will know that you are a very serious person. And when they come correct,
Chyba nie trafiłem, ale...
Huh. Thought it sounded like something.
All right. Let's go.
What was that?
Bardzo mi się podoba ta funkcja, umiejętność. No w sumie to żadna umiejętność, każdy by tak potrafił. No ale w tej grze dorobiono funkcja rzucania kamieniami, to jest fajne.
It's a way up.
Odwracanie uwagi, potem zabijanie z noża bądź ucieczka po cichu. No czekaj, czekaj, ja się skradam wolniej niż ty. O, dobra. Idziemy.
I'm not a threat. No, please. I'm not a threat.
Punkt kontrolny osiągnięty.
Where are we? I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two. Does it say where Riley is? We're gonna find him. We're gonna free the others. And then we're going home.
O! Jest nasz Irokezik. Trzymaj spacja.
Stay with me, Grant! Please, don't die.
Nie umieraj. Nie umieraj, słyszałeś, co powiedziałem? Nie umieraj. Żyj, braciszku, żyj.
I like that. No, I respect that. I'm gonna give you 30 seconds.
No patrz, jaki nieposłuszny.
And if this jungle doesn't eat you up alive, I will.
Ham. Oj.
Fucking death! I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Och, jaki ty łaskawy. Strzelają, strzelają, dobra. Biegniemy. Patrzcie, pewnie już widzicie, jaki to jest fan z tego samego biegu. Sam bieg już daje nam fan. Te odpychanie gałęzi, te przewracanie się, te potknięcia. Dlatego postanowiłem jednak dać wam tą pierwszą misję. W pierwszej chwili nie chciałem pierwszej misji wstawiać na YouTube'a, żeby zostawić jakąś tam, no jakąś tam radość z samodzielnego odkrycia tej misji. No ale postanowiłem, ona była taka fajna, że... Fajna, no bo po prostu super. Dawała fan, daje mi go teraz i ciągle.
Gotta get out of here.
I mam nadzieję, że ciągle jak będę grał, to będzie mi też dawać. No, zapomniałem chyba podskoczyć. To helikopter? Tak, tak, helikopter, dobra, biegniemy, biegniemy. Nie, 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 nie! Kurde, gdzie ja jestem? Gdzie jestem? Gdzie jestem, a gdzie mam być? Dobra, dałem radę, dałem radę. Uff, dobra, jesteśmy, jesteśmy. No, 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 wspinam się, wspinam. No, dostałem, dostałem. Trzeba biegnąć, biegnąć, biegnąć. Bo jeszcze zaraz nas dorwą.
I have to find Riley and the others.
No muszę, muszę.
Please let them be alive.
No, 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 no.
Łamiesz! Weź ten nóż, weź ten nóż, weź nóż! Kurde. Nie bój się, Jason. O ile ty masz tak na imię. No nieważne. Przez most, przez most. Mamy helikopter, mamy helikopter. Nie, nie, nie. Nie psujcie mostu, nie. Co to jest? Nie. Ubisoft przedstawia. Projekt studia Ubisoft Montreal. Projekt bardzo fajny. Bardzo fajny pomysł ogólnie na serię. Całą serię Far Cry'a, która... No miałem okazję grać we wcześniejsze części. Dało mi to fun. Może grafika nie była full the best, ale był fun. A fun się liczy i to bardzo. W tego typu grach. Szczerze nie wiem czemu na samym początku, nie wiem, czy wy tak macie, piszcie w komentarzach. Znaczy jak na początku włączacie grę, to też macie takie straszne, strasznie długie ładowanie.
Speaks through the warrior. Path leads to the heart of the jungle.
Ja tego nie ogarniam.
Follow the path, and you will find the answer.
Trwa zapisywanie. To niech się zapisuje szybciej.
Where am I?
Jeszcze myślę sobie, chyba wykonam jeszcze jedną misyjkę na szybko.
What the hell?
Mam nadzieję, że pamięci w kompie wystarczy.
You are well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity.
No ile to może zapisywać?
You have the right to take my life. But no, I will also take yours. <laughs> I am Dennis.
Witaj, Denis. O, czyli jednak jestem Jason. No, czyli się nie pomyliłem.
Mangao, Lava Lava, the heron, the shark, and the spider.
To dobrze.
I know who you are, Jason. You are a warrior. And the tatau will allow for you to reveal your true self.
Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends.
Well, come with me.
So you'll help me.
No, you can only help yourself. I am going to free you.
Co to za zapisywanie? Ile można zapisywać? No to już się staje wkurzające.
Get here.
I found you on the beach. Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh? Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive. Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news.
So, these are your people?
The island calls to the strongest. It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of their tribe. <laughs> They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
I could have anyone I choose, but my will is set on one woman. Here, cash for weapons.
Oh.
No, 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 w końcu mądrze gadasz.
You want to save your brother, right?
Skończę sobie, kupię tą giwerę, jak ty to powiedziałeś.
I've never shot anyone before.
Klamkę, spluwę, cokolwiek.
What do they say in America? There's a first time for everything.
Zapisywanie cały czas trwa. No co to jest? Już się... Oj, sorry.
What would you like?
Dobra, chcę kupić to coś. 1911. A więc dobrze, kupimy. Weźmiemy do slotu.
Keep those radio towers online. If you don't, I
Wychodzimy.
Follow me, my friend.
can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some
A gdzie ty jesteś? A dobrze, mam cię.
Yeah.
top-notch gear you're gonna
Power comes from the jungle, from the island. You must learn the terrain, know where to stand at all times. Vaas uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But you will learn valuable information from them. Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map.
Trwa zapisywanie. No co to jest? Czy to jakiś bug? Czy co? Dobra, już wiem, gdzie mam iść. Wiem, gdzie mam iść. Popenetrujmy. Mamy tu coś? O, jest. I dobrze. Mamy coś tam. No, mam... Nieważne co, ale mam nadzieję, że przydatne. Amunicja wzięta, wzięta. Tu już byłem. Nawet przed chwilą. To sobie też weźmy. Mamy i dobra. O, granat. I chodźmy. O, kasa. Kaska, kaska. No, drugą chyba też się da wziąć. No co jest? Halo. Dobra, jest. Już mamy. Możecie się pytać, czemu się nie boję zwierząt. No, niestety, sam już przeszedłem tą misję.
That must be the radio tower.
Niestety coś się ścięło. Nie wiem, czy nie zapisało. Ale bo tak samo jak teraz. Cały czas automatyczne zapisywanie i to mnie... Giń. Dobra, chodź tu. Dobra, już chyba nie żyje. Okej, no to mamy już węża ubitego. Nowy samouczek. A to ile będzie się jeszcze zapisywało? No to już wkurzające się robi. No. Coś się ścinam o schodki. No, znowu. Kurde. To chyba, o tutaj, tutaj. Wąż. Naciśnij samouczek. Nie, dzięki. No. Ja tu idę, halo. Co to za bugi? Co to za bugi, no?
Don't look down.
Tylko tak w trakcie nagrywania, czy... Nie ogarniam. Mam nadzieję, że... No, mam nadzieję, że w ogóle już ich następnym razem nie będzie. Teraz patrzcie na widoki, jak to wszystko super, po prostu ekstra wygląda. Te inne wyspy gdzieś tam w oddali. Tutaj te bliżej obozy jakieś, nie wiem co to. Cokolwiek, o, ale skrzyneczkę z chęcią splądrujemy. O, patrzcie. Góry. Ogniska, czy tam wulkany. Ale dobrze, zobaczmy. No to zapisywanie już mnie, kurczę, wkurza. Najciekawsze miejsca są teraz pokazywane.
No i ciekawsze w sensie, że można z nich albo znaleźć kogoś do zabicia, albo się obłowić w kasę. A ja już myślę, że chyba będziemy kończyć. Chociaż te zapisywanie ciągłe mi się, szczerze mówiąc, nie podoba. Zapis jest, no kurde, ale te automatyczne już trwa z 3,5 nagrywania, ale kurwa dobra. Już się trochę wkurzam na to, bo ostatnio też tak było, no i co, i co, i wróciłem się od nowa do pierwszej misji. A nie chce mi się teraz wracać, a na koniec sobie pięknie zeskoczymy. Jedziemy, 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 jedziemy. I łup.
Nice ride, huh?
It's done.
Good. Show me a map.
No niestety nie pokażę ci mapy. Żegnam się z wami, nagrywał dla was Akkar. Dzięki, siema, cześć, spoko, komentujcie, subujcie, walczcie. Nara.
Bonfire!